Dzień dobry, Aleksander Gosk, zastępca dyrektora Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. Proszę Państwa, nasze muzeum ma już ponad półwiekową historię, tym niemniej w tym budynku znajdujemy się od stosunkowo niedawno. W roku 2012 uruchomiono nową siedzibę Muzeum Marynarki Wojennej, natomiast od bieżącego, a właściwie od ubiegłego roku, od 28 listopada roku 2018 pojawiła się zupełnie nowa wystawa stała muzeum związana ze stuleciem budowy, utworzenia Marynarki Wojennej II Rzeczypospolitej. Warto przypomnieć, że Marynarka Wojenna po I wojnie światowej odrodziła się mocą rozkazu, a właściwie dekretu naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego, który to dekret nakazujący utworzenie Marynarki Polskiej wydał 28 listopada roku 1918, a więc w niewiele dni po takim formalnym odzyskaniem przez Polskę niepodległości. Nasze muzeum poświęcone jest historii siły zbrojnej Rzeczypospolitej na morzu, najogólniej rzecz biorąc. Tym niemniej główny nacisk położyliśmy właśnie na ten okres od momentu odzyskania niepodległości w roku 1918. Dysponujemy trzema salami wystawowymi, które są tak właśnie wyprofilowane. Piętro, na którym w tej chwili się znajdujemy, nazwane Zbrojownia Muzeum Marynarki Wojennej, poświęcone jest wszelkiego rodzaju sprzętom, uzbrojeniu, wyposażeniu okrętów bojowych z różnego okresu. Oczywiście są to wszystko sprzęty związane z dwudziestowiecznym uzbrojeniem jednostek pływających nie tylko polskiej Marynarki Wojennej, choć one są tutaj w przeważającej większości, a więc mamy tu elementy uzbrojenia artyleryjskiego z tak słynnych okrętów jak ORP Błyskawica czy ORP Sęp, okręt podwodny Bliźniak Orła.
Wyrzutnie bomb głębinowych, tej broń podwodna, którą reprezentują również różnego rodzaju miny morskie, stosowane podczas II wojny światowej i w okresie powojennym. Mamy tu też kilka egzemplarzy uzbrojenia niemieckiego, stanowiącego wyposażenie okrętów, które w pewnym momencie po upadku obrony Wybrzeża w 1939 roku trafiły pod niemiecką banderę, rewindykowane po wojnie przez polską misję, wróciły do kraju z tymże uzbrojeniem, w które wyposażyli je podczas wojny Niemcy. Także zbrojownia Marynarki Wojennej to ten pierwszy poziom, na którym właśnie tego rodzaju sprzęty, łącznie z bronią rakietową, stosowaną oczywiście już w okresie znacznie późniejszym, a więc w latach 60., 70. XX wieku, na tym piętrze eksponujemy. Poziom najwyższy, może nie po kolei, ale teraz przejdę do takiego poziomu najwyższego, ale jednocześnie prezentującego ten okres żaglowych flot, bowiem w naszej kolekcji znajduje się całkiem pokaźna galeria modeli okrętów żaglowych, nie tylko polskich. Są tam modele bardzo precyzyjne, modele zasłużone dla historii morskiej świata, takie jak Santa Maria Krzysztofa Kolumba, liniowiec admirała Nelsona Victory ze słynnej zwycięskiej bitwy pod Trafalgarem z roku 1805, czy też jednostki floty holenderskiej, duńskiej. Ale ozdobą tej kolekcji są polskie okręty, okręty gdańskie, które 28 listopada roku 1627 uczestniczyły w zwycięskiej bitwie z eskadrą szwedzką blokującą Gdańsk, w bitwie pod Oliwą. Mamy tam komplet jednostek polskich, które wówczas w tej bitwie uczestniczyły. Kolekcję uzupełniają elementy wyposażenia i broni marynarzy tamtych epok, jak również galeria obrazów słynnego polskiego marynisty Mariana Mokwy, kaszubskiego malarza, który zasłynął tym, że w swojej twórczości bardzo bogatej odzwierciedlał to wszystko, co się pod polską, choć wówczas jeszcze nie biało-czerwoną, ponieważ biało-czerwona bandera właściwie związana jest już z okresem XX wieku, ale pod polską banderą w interesie polskich miast, a głównie Gdańska, działo na morzach. On stworzył taką kolekcję Apoteoza Polski Morskiej, która zniszczona przez hitlerowców po zdobyciu Gdyni przez malarza po wojnie została pracowicie odtwarzana i część tej kolekcji znajduje się na tej wystawie, na naszej wystawie poświęconej okrętom żaglowym. Podstawową część naszego muzeum tworzy poziom, który poświęciliśmy właśnie stuleciu Marynarki Wojennej II Rzeczypospolitej. Od momentu tworzenia tej marynarki, która powstała, jeśli idzie o kadry morskie, z połączenia marynarzy z flot austro-węgierskiej, carskiej i niemieckiej, bo Kierowali naszą marynarką wojenną w różnym okresie marynarze, admirałowie, oficerowie z tych trzech flot. Scalić to w jeden sprawnie działający organizm było bardzo trudno, szczególnie że okres od roku 1918 był bardzo burzliwy w historii naszego kraju, bo przypomnę, że natychmiast po odzyskaniu niepodległości, po zakończeniu II wojny światowej, wschodnie granice były bardzo zapalne. Wojna polsko-bolszewicka roku 1920, w której brali udział również marynarze, chociaż floty morskie jeszcze nie mieliśmy. Tym niemniej marynarze walczyli w batalionach morskich, w formacjach lądowych, jak również bardzo aktywnie na wodach Polesia, gdzie toczyliśmy boje z Rosją sowiecką i to wówczas na rzekach pojawiły się pierwsze okręty, jeszcze rzeczne okręty już pod biało-czerwoną banderą. A więc zaczynamy od tej historii na rzekach, bo z rzek następnie przeszliśmy nad morze. 10 lutego roku 1920 w Pucku generał Józef Haller dokonał historycznych zaślubin Polski z morzem. To wówczas Polska dotarła nad Bałtyk. Bardzo ubogi wówczas, bo na piaskach właściwie nie było większych ośrodków miejskich, a jedynie Puck, niewielki rybacki port, stanowił namiastkę pierwszej bazy polskiej marynarki wojennej. Zbliżamy się do setnej rocznicy tamtego wiekopomnego wydarzenia dla Polski morskiej i również ten element znajduje się na naszej wystawie. A więc budowa od podstaw właściwie zbrojnej siły na morzu polskiej to jest to, co pokazujemy poprzez eksponaty, poprzez multimedia, których jest tutaj dosyć dużo. Pokazujemy rozwój, po pierwsze bazy, a więc wówczas powstała Gdynia w roku 1923, pierwszy morski port gdyński, który nazywał się wówczas Tymczasowy Port Wojenny i Schronisko dla Rybaków. Świadczy o tym, że marynarka wojenna od początku miała duże znaczenie dla tej morskiej części gospodarki naszego kraju. Budowa baz, budowa okrętów, zamówienia w stoczniach francuskich przede wszystkim w tym pierwszym okresie w latach 30., a jeszcze wcześniej w latach 20., rewindykowane jednostki z rozbitej floty niemieckiej, jak również zakupy starych okrętów, które o niewielkiej wprawdzie wartości bojowej stanowiły tą podstawową szkołę dla tworzących się kadr morskich wolnej Rzeczypospolitej. Druga wojna światowa to oczywiście Westerplatte, które podlegało dowódcy floty admirałowi Józefowi Unrugowi, obrona Kępy Oksywskiej, obrona Gdyni, tragiczne losy polskich okrętów, które wobec przeważającej siły atakujących okrętów i lotnictwa niemieckiego większych szans tutaj nie miały, tym niemniej na ile to było możliwe walczyły w obronie polskiego wybrzeża.
Wielkie Dni Małej Floty, czyli ten okres, kiedy nasi marynarze u boku flot sprzymierzonych walczyli właściwie na wszystkich ważniejszych frontach morskich II wojny światowej. Mamy tutaj mnóstwo zabytków, pamiątek związanych z tamtym okresem lat 1939-45, bo warto pamiętać, że tuż przed wybuchem wojny, zdając sobie sprawę z niewielkich szans naszej floty w starciu z Niemcami, szef kierownictwa marynarki wojennej admirał Świrski zdecydował o wysłaniu trzech najwartościowszych okrętów nawodnych do Wielkiej Brytanii, a więc Błyskawica, Burza i Grom przeszły tuż przed wojną do Anglii. Przedarły się również do Wielkiej Brytanii dwa polskie okręty podwodne, a więc słynny Orzeł i Wilk. No i one stanowiły zalążek polskiej floty, która walczyła u boku sprzymierzonych właśnie na morskich frontach II wojny, na Morzu Śródziemnym, na Morzu Północnym, w konwojach do Murmańska, na Atlantyku, u wybrzeży Afryki. Także te losy warte są tego, aby zostały uwiecznione i właśnie my to robimy tutaj w Muzeum Marynarki Wojennej. Okres powojenny to jest okres to jest okres PRL-u, który z politycznego punktu widzenia w tej chwili można powiedzieć, że nie jest zbyt hołubiony, jeśli o tę oficjalną historię chodzi. Natomiast warto pamiętać, że to było kilkadziesiąt lat, podczas których zarówno jednostki pływające, jak i bazy, szczególnie że po wojnie przecież z tego niewielkiego odcinka wybrzeża zyskaliśmy szeroki dostęp do Bałtyku, od Świnoujścia aż po Braniewo, także w tych portach rozwinięte zostały bazy i tutaj również ta historia znajduje swoje odzwierciedlenie. Oprócz tego, co znajduje się w salach muzealnych, Muzeum Marynarki Wojennej dysponuje również ekspozycją plenerową, na której eksponujemy elementy wielkogabarytowe, uzbrojenia od tego okresu września 1939, bo mamy tutaj bardzo cenne egzemplarze artyleryjskiego uzbrojenia właśnie z okresu kampanii wrześniowej, aż po niemalże współczesność, bo systematycznie w miarę jak okręty wychodziły ze służby, udawało nam się pozyskać elementy wyposażenia, uzbrojenia z tych jednostek, które były ze służby wycofywane. Cały zresztą czas to robimy. Warto dodać, że już niebawem przejmiemy cały niemal sprawny okręt podwodny, bowiem decyzją ministra obrony narodowej jeden z wycofywanych okrętów podwodnych ORP Sokół przeznaczony został do muzealnego wykorzystania i przypadnie właśnie naszemu muzeum i w jednym z eksponowanych miejsc Gdyni No, nie jest to tak szybka inwestycja, więc sądzę, że w roku 2021 będzie można po raz pierwszy wejść do prawdziwego okrętu podwodnego, który na lądzie stanie i będzie służył wszystkim zainteresowanym morską historią. Jeśli o takie żywe eksponaty chodzi, to należy dodać, że Muzeum Marynarki Wojennej eksponuje również wystawę na ORP Błyskawica, na słynnym niszczycielu, który zbudowany w 1937 roku przeszedł cały szlak bojowy II wojny światowej i istnieje do dzisiaj zacumowany przy Nabrzeżu Pomorskim w centrum Gdyni. To również niezwykle atrakcyjny okręt, szczególnie że można zapoznać się z historią tej jednostki, jak również poprzez odwiedzenie niszczyciela zapoznać się z techniką tamtych lat. Na ekspozycji plenerowej znajduje się również ORP Batory. To jest taki z pozoru niepozorny okręt, ale o bardzo bogatej historii. To był ścigacz pościgowy, kuter pościgowy właściwie Morskiego Oddziału Straży Granicznej, który tuż po, właściwie w okresie kapitulacji Helu zdołał przedrzeć się do Szwecji. Funkcjonował, wrócił oczywiście po wojnie do Polski, przez całe dziesięciolecia był eksploatowany jako jednostka szkolna i w pewnym momencie stał się eksponatem naszego muzeum w skali 1:1, czyli w oryginale można go dzisiaj tutaj na naszej ekspozycji oglądać. Przed muzeum szereg inwestycji, w związku z tym nie wszystko w tej chwili jest w takim, powiedziałbym, doskonałym stanie, ze względu na to, że cała nasza ekspozycja plenerowa będzie przechodzić gruntową renowację, będziemy budować nowe magazyny, nowe studialne pomieszczenia, które pozwolą nam się w jakimś stopniu rozwinąć. Także Muzeum Marynarki Wojennej to kawał historii od tego okresu drewnianych statków, na których pływali ludzie z żelaza, aż po XXI wiek, kiedy to nasi marynarze uzbrojeni w technikę rakietową pełnili straż nad Bałtykiem. Można tak zakończyć górnolotnie.